Cześć, siemanko. Co dzisiaj będziemy robić? Gdzie będziemy się znajdować? Och, dokąd nas to zaprowadzi? Czy będzie ciemno, czy będzie jasno? Och, uwaga! Jest pierwsza noc, zupełnie ciemno. Och, telefon? Będzie dzwonić telefon. Uwaga! Za czterdzieści sekund. Dzwoni? Jeszcze nie dzwoni. Słyszymy coś. Jakaś muzyka dobiega skądś. Skąd ta muzyka dobiega? Jest zupełnie ciemno. Przestała grać. Cisza panuje. Jesteśmy w pomieszczeniu. O, jakieś drzwi zamknięte. Och, korytarz. Korytarz, długi korytarz i drzwi. Co tam może być za tymi drzwiami? Czy tam ktoś jest schowany? O, jesteśmy w łazience. Och, woda leci. Znowu w pomieszczeniu. Co tutaj się znajduje? O, jakieś odgłosy. Co to jest? Winda była. Idziemy w stronę windy. Ciemność zupełna zapanowała. O, co to jest? Coś trzasnęło. Coś trzasnęło. Och, zupełna ciemność. Tam się świeci. Och, latarka. Latarka świeci. Nic nie widzimy. Tylko la... O, w korytarzu. Jesteśmy w korytarzu. Ciemność panuje, świecimy latarką. Och, pierwsza godzina w nocy. Co dalej mamy robić? Gdzie mamy się poruszać? Znowu te drzwi zamknięte. Latarką świecimy. Nic nie widać. Ciemność panuje. Ciemność. Idziemy dalej. O, uwaga! Gdzieś woda leci. Słychać, kroki słychać. Kto to się zbliża? Kroki słychać. Och, ktoś zamyka drzwi.
Dalej idziemy. Korytarzem. Znowu zamknęło się. Kto tam jest? Niech się pokaże. Ten, kto tam jest, niech się pokaże. Ciemność panuje. O, jaka ciemność. Znowu tam ktoś jest. Ktoś tam stoi. Jakaś postać tam jest. Co to za postać może być? O! Zamkły drzwi się. Czy ta postać zamknęła drzwi? Uwaga. Och, cisza. Uwaga. O, co to jest? Co to za odgłosy? Już znowu ta postać się ukazała. Co to za postać? Nie widać ją, bo świecimy latarką. Och, znowu zamkła drzwi. Ta postać się chowie. Gdzie ona może znowu być? Zamkła drzwi przed nami. Gdzie, dokąd ona poszła? Znowu tam jest? Znowu? Jest tam. Jest, zbliża się. Ktoś tam jest. Nie widać. Nie widać. Kto to może być? Woda leci. O, postać jest tam. Co to za postać? Co to jest? Aaaa! Ja! Jakie? A, jakie lalki! A! Och, ale przestraszyli nas. Ach, okropne byli. Okropne. Znowu, znowu ciemność nastała. Och, jak myśmy się przestraszyli w tej ciemności, jak one wyskoczyły prosto na nas. Co to było? Och, znowu ciemność nastała i cisza. Och, jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie był komputer. Och, teraz jesteśmy na podwórzu. Co to może być? O, jaki pałac tutaj jest. I fontanna. Jest czwarta noc. O, telefon dzwoni. Przestał dzwonić. Znowu jesteśmy na podwórzu koło pałacu. Och, jaka fontanna tutaj stoi. Czy ktoś tu przyjdzie, albo my wejdziemy do tego pałacu? Uwaga, uwaga, będziemy wiedzieć, gdzie mamy chodzić. O, jesteśmy w pomieszczeniu. Komputer jest.
Okna, żaluzje opuszczone całkowicie. Słyszymy, gdzieś woda leci. Woda. Może zalewa ten pałac. Uwaga! Te pomieszczenie. Czy ono będzie zalane? Och, jesteśmy w takim dużym holu. Co tu się znajduje? Schody, duży hol. Och, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na podglądzie. Oglądamy pomieszczenia. Co tutaj może być? Och, nie ma tutaj nic, nie widzimy żadnej postaci. Czy tutaj będą jakie postacie? Och, jakieś sygnały słyszymy. Ktoś się zbliża. O, dźwięki dziwne. Skąd one dobiegają? A! A! Jaka żaba! A! Ogromna! O, chyba się zbliża. Chyba się do nas zbliża. Ona tu już jest. Już postać jest. Już postać, już widzimy ją. Jest postać. Jest. Uwaga. Musimy być czujni. Och, jak myśmy widzieli taką ogromną żabę. Och, ona się zbliżała. Na nas się zbliżała. Słyszymy kroki. Czy ona już idzie? Jesteśmy w sali komputerów. Uwaga. Och, och, coś trzasło. Na pewno ona to trzasnęła drzwiami. Ona się zbliża. A, słyszymy jakieś mruczenie choćby kota. Co to może być? Słyszymy kroki. Ktoś się zbliża. A?
Хотите чаю?
A! Ktoś mówi do nas. Uwaga! Ktoś mówi.
А вы не король Фроголь, значит?
Och! Co ten głos mówi?
Это помещение.
Nie rozumiemy go. Co on mówi do nas? A! Co to jest? Och! Znowu jesteśmy przestraszeni. Och! Co to było? Znowu jesteśmy na podglądzie. Och! Już się ktoś zbliża. Uwaga! Słyszymy kroki. Co to jest?
Uwaga! Musimy być czujni. Nie ma nikt żadnej postaci, ale ktoś się zbliża. Słyszymy, słyszymy kroki. Jakieś mruczenie czy co? O! Drzwi trzasnęły. Ktoś zasuwa zasuwę. Uwaga! Aaaa! Wielki kocur! Wielki kocur nas zaatakował! Wielki kocur. To był wielki kocur. Ale żeśmy się przestraszyli. Och! Okropność. Znowu jesteśmy koło tego pałacu. Znowu ten telefon dzwoni. Och, już przestało dzwonić. Czy ktoś odebrał ten telefon? Och! Fontanna i cisza. Noc ciemna. Tylko jest ten pałac o, oświetlony. Och, znowu znajdujemy się w pomieszczeniu. Jest zupełna ciemność. Nic nie widzimy. Czy tam jest, są jakieś postacie? Och, co to może być? Ktoś idzie. Pozytywka gra. Jest dwunasta w nocy. Uwaga! Co może być tutaj? Och, zaś... <clears throat> zaświeciła się lampa. A! A! Widzimy żabę. Żabę z jednym okiem. Ona ma laser w jednym oku. A, uwaga, jaka żaba! Jaka ona ogromna! Ogromna żaba nas atakuje. A, zaatakowała nas! Zaatakowała. Uwaga! I co? Co dalej będzie? Znowu jesteśmy. Obok pałacu telefon dzwoni. Sytuacja się powtarza. <clears throat> Czy ktoś będzie jeszcze? Czy ktoś się pojawi? Ale nie chcemy już takiej żaby. Ona była straszna. Jesteśmy w sali, gdzie jest komputer. Czy ktoś będzie dzwonić? Ktoś idzie. Ktoś się <coughs> zbliża. Uwaga.
Czy będzie ciemność? Czy będzie jasno? Jest jasno. Och, jesteśmy na podglądzie. Widzimy pomieszczenia. Co tutaj w tych pomieszczeniach jest? Och, co to może być? Och, jakaś kurtyna. O, widzimy żabę. Głowa była od żaby tam. Głowa była. Ona jest ukryta. Patrzy znacka na nas. Och, jakaś sala. Duża, kinowa. Och, słyszymy. Jakieś głosy słyszymy. Co to może być? Komputery? O, zbliża się. Już słychać te kroki nadchodzące. Ciekawy. Idzie. Idzie. Jest pierwsza godzina w nocy. Jesteśmy na podglądzie. Och, co to może być? Ciemność. Nie ma nikogo.